Dzień dobry, Piotr Tymcio, Kraina Wielkich Jezior Mazurskich. Dziś z nami jest gość nietypowy, no bo do tej pory mieliśmy wywiady z osobami, które funkcjonują jakby lokalnie. Krzysztof Szlagowski pochodzi z Tczewa. Krzyśku, może powiesz nam, widzom, dlaczego się tutaj w ogóle znalazłeś, bo to jest najciekawsza chyba historia.
No dowiedziałem się o szlaku Green Velo, który mocno był nagłośniony bodajże pod koniec zeszłego roku. Chodziło mi o to, żeby sprawdzić, jak jest oznakowany, jaką ma nawierzchnię. Wiedziałem z grubsza, że jest to szlak, który rozpoczyna się w Elblągu, czyli niedaleko od Tczewa, bo około 50 kilometrów. No i wiedzie przez Warmię, Mazury, Podlasie, Lubelszczyznę, Roztocze, Zamojszczyznę, później na Podkarpacie. Chodziło o to, żeby zweryfikować to, co też inni podróżnicy gdzieś tam na blogach swoich piszą i dzielą się informacjami. No, chciałem się też to zweryfikować. Poza tym no jestem podróżnikiem rowerowym od wielu lat, więc takie udogodnienia dla rowerzysty jak najbardziej popieram i chciałem zobaczyć, przekonać się, czy rzeczywiście tak jest.
Tak, bo w ogóle nadmieńmy, że Krzysztof jest w tej chwili w trakcie podróży, tak?
Tak.
Podróż wyruszyliście z Tczewa, tak?
Z Tczewa pojechaliśmy do Elbląga pociągiem, dlatego że tam no niestety droga nie jest sprzyjająca dla rowerzystów, mało jest ścieżek wydzielonych i trochę chodziło też o zaoszczędzenie czasu, bo do Elbląga w 35 minut pociągiem, a tak to byśmy pojechali pewnie ze 2 godziny. I też chodziło o to, że Green Velo właśnie ma swój początek w Elblągu i to tak jakby było, wpisywało się w ten pierwotny pomysł.
Czyli wystartowaliście z Elbląga i finał macie.
Finał mamy pod Kraśnikiem w Hucie Józefów i tutaj już to jest jakby odbicie trochę od Green Velo i odwiedzenie przyjaciół, którzy kiedyś mieszkali w Tczewie, a teraz się przenieśli w tę stronę, więc jest okazja ich zobaczyć i u nich przenocować.
Jasne. Krzysztof w ogóle jest bardzo doświadczonym rowerzystą. Ty zwiedziłeś praktycznie całą Europę na rowerze, tak? Wiem, że z tego co sprawdzałem, chyba 3,5 tysiąca kilometrów to była jedna z dłuższych tras, jak nie najdłuższa.
Do Izraela, tak.
Do Izraela. Więc zjechałeś Europę wzdłuż i wszerz. Jak ci się podoba ta trasa, która powstała, Green Velo?
Pomysł na pewno jest fajny i idea rozwiązań bezpiecznych przejazdów dla rowerzystów jak najbardziej, bo zakładam, że to była jakby pierwsze założenie. Drugie to, żeby pokazać miejsca ciekawe, przez które ten szlak prowadzi. I to rzeczywiście już mieliśmy okazję zobaczyć i wczoraj, i dzisiaj.
Na pewno to będzie miało, tak sądzę, wpływ na rozwój tych terenów pod względem odwiedzania przez turystów, szczególnie rowerowych. Tak. Może i nie tylko, ale no, kierowane było to dla rowerzystów i myślę, że rowerzyści będą z takiej formuły korzystali.
Węgorzewo, nie wiem czy wiesz, dział promocji zaczął tytułować Węgorzewo rowerową stolicą Polski, jak powstał <laughs> ten szlak Green Velo. Dzisiaj przejeżdżaliście przez Węgorzewo, byliście, no, nazwałbyś stolicą rowerową Polski?
No trudno jest mi odnieść, bo nie mam porównania co do innych miast. Na pewno widać było, że ścieżki rowerowe są dobrze oznakowane, jest ich sporo i spotkaliśmy, kierując się w stronę mariny, duże, duże grupy rowerzystów, więc tak na pewno to jest wykorzystywane przez rowerzystów i można powiedzieć, że Węgorzewo od samego momentu wjazdu już ma te ścieżki rowerowe oznakowane i są rzeczywiście.
Czyli jest szansa, tak?
Jest szansa, powinno Węgorzewo pracować i promować się od tej strony, bo będą na pewno rowerzyści zaciekawieni takim tematem i będą chcieli to przyjechać, sprawdzić osobiście.
Jasne. Powiedz mi, jak jest ze zwiedzaniem? Czy rzeczywiście ten szlak prowadzi wokół ciekawych rzeczy? To jakby jadąc w trasie nie ma problemu ze znalezieniem na przykład miejsc na postój i jakichś znaków do zabytków, do rzeczy wartych obejrzenia, czy jeszcze jest nad czym popracować?
Jeśli chodzi o oznakowanie miejsc ciekawych, zabytków, to jest to zrobione dobrze. No, wystarczy trochę wcześniej przygotować sobie ewentualnie, co kogo interesuje, tak? Bo zabytki są różnego rodzaju, od cmentarzy, po ruiny zamku, po kościoły. Więc tu wybór należy indywidualnie, każdy sobie wybiera to, co chce zobaczyć. Poza tym są no, ciekawe miejsca ze względu chociażby na krajobraz, na jakieś tematy związane z budowlami hydrotechnicznymi, więc no, jest w czym wybierać. Jedyna rzecz, którą widzę, że można by było poprawić, to samo oznakowanie Green Velo pomiędzy tymi miejscami ciekawymi. Brakuje mi jakby doprecyzowania, przynajmniej było tak wczoraj. Dzisiaj już się trochę poprawiło w kilometrach i w nazwach pomniejszych miejscowości. Można by było to dodać, że oczywiście główny kierunek jest na przykład Węgorzewo, ale załóżmy informacja w Bartoszycach już powinna się pojawić, że po drodze będzie nas czekało to i to.
Jasne. No tutaj mamy jakby to szczęście i nieszczęście. Szczęście, że możemy porozmawiać, a nieszczęście, że dopiero drugi dzień podróży, tak?
Tak.
I większość tej trasy jest jeszcze przed wami.
Ja bym zapytał, jak do tej pory, czy nawierzchnia wszędzie jest mniej więcej jednakowa, czy to jednak też różnie z tym bywa?
No, na podstawie tych dwóch dni to niespodzianka taka niemiła była za Elblągiem w okolicy miejscowości Suchacz. Tam jechaliśmy w kierunku na Tolkmicko. W pewnym momencie Green Velo poprowadziło przez tak zwaną płytę warszawską, no nie najlepiej położoną, więc dla rowerzysty, który jedzie na jeden dzień po tej okolicy, to może nie mieć znaczenia, ale dla nas, jeśli mamy wyprawę kilkudniową, no i czas też jest ważny pokonywania kilometrów, to w takich miejscach jak to nas mocno podróż spowolniła, więc no tutaj bym się zastanowił, czy nie warto by było takiej nawierzchni poprawić. A z drugiej strony dzisiaj od miejscowości Glitajny praktycznie do Węgorzewa jechaliśmy w większości wydzieloną trasą i o nawierzchni asfaltowej i dobrze oznakowaną, więc no, to pokazuje, że jednak można zrobić coś od początku do końca dobrego, co tylko tą podróż czyni jeszcze ciekawszą i lżejszą w sensie pokonywania kilometrów. Nie trzeba się stresować mijającymi ciebie samochodami, dziurami w asfalcie, różnymi nawierzchniami. Tylko po prostu jedziesz jak po przysłowiowym sznurku, zatrzymujesz się wtedy, gdzie jest jakaś informacja o ciekawym miejscu do zobaczenia.
No i zwiedzasz, tak?
I wtedy się zatrzymujesz, zwiedzasz, wypoczywasz, bo no na tym to polega.
Wypoczywasz. Jasne. Krzysztofie, jeszcze taki mały uśmiech w stronę widzów od nas, bo generalnie Mazury, ale jesteśmy ulokowani tu, gdzie jesteśmy, Kal, Węgorzewo. Jak Ci się podoba nasza okolica?
No, to bardzo mi się podoba. Ja jestem zakochany w naturze i wszystko, co jest nieskalane w tej naturze, nieruszone, nie tknięte, powiedzmy sobie w cudzysłowie, większą cywilizacją, ingerencją człowieka, no to jak najbardziej takie tereny trzeba chronić, pielęgnować i innym pokazywać, tak, że można funkcjonować bez jakichś tam wielkich nakładów finansowych i eksponować fajne miejsca, ciekawe do zwiedzania dla każdego.
Jasne. Polecamy wszystkim Green Velo, polecamy wszystkim Węgorzewo i nie tylko oczywiście. I chyba świetny, świetny pomysł na to, jak spędzić urlop, prawda? 10 dni na rowerze. Jak ktoś lubi, czuje się na siłach, myślę, że to dobry pomysł. Zazdroszczę, szczerze mówiąc, zorganizowania takiej wyprawy. Z naszej strony tyle. Dziękuję Wam wszystkim. Do usłyszenia. Cześć.
Dziękuję również.